No wyleć że wreszcie, bo się spóźnimy na to zebranie.
Zara, moment. Przecie czytam, nie? Zapomniałaś, że zawsze muszę dojść do końca akapita?
A tato, a tato, a jak wyjdziecie na zebranie, to będę se mógł puścić telewizor?
Zwariowałeś? Wiesz, ile to prądu żre?
No, ale przecież jak jesteście w domu, to on cały czas jest włączony.
No, bo wtedy to się dzieli na trzy i nie wychodzi tak drogo, nie łuku.
Słuchaj ojca, synku, był na Politechnice i się zna.
Ale przecież tam był stróżem i...
Oż ty zasmarkany!
Kochanie, nie teraz, bo się spóźnimy.
Masz szczęście. Do odrabiania lekcji, ale już!
Ale nie mamy nic zadane.
To jeszcze raz zrób te z wczoraj.
Czy to mądre, że zamykamy go na klucz? A jak będzie pożar?
A jak nie będzie?
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry. O, państwo Konieczkowie. Też na zebranie? Zgadza się. Ciekawe, co ta stara klępa znów wymyśliła.
Kochanie.
Proszę nie krzyczeć na męża. Użył bardzo delikatnego określenia. Dla mnie to najzwykłą...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ciekawe, czy ten pizduś w mundurze już wyszedł.
Kochanie, masz zakaz bicia się z majorem Zajkowskim się w szkole.
Wiem. Dlatego chciałem go dorwać po drodze.
Jest cicho, tato. Chyba już poszli.
Na pewno? Dobrze sprawdziłeś?
Dobrze, tato. A mogę pooglądać telewizor?
Możesz. Tylko go nie włączaj.